Od kilku tygodni zaczynają pompować nam memecoiny. Czy mamy małe zakończenie minicyklu na kryptowalutach i co przed nami? Jakie jest moje podejście i jakie obecnie ruchy wykonuję? W jaki sposób rozegrałem listing SUI i jakie wnioski można wyciągnąć po tej akcji? Dlaczego w moim portfelu ciągle dużo stablecoinów? Dlaczego bardzo mocno patrzę na tą grupę aktywów? Porozmawiamy sobie również o tym, co na rynku, mocne akcje na DaoMaker oraz wiadomości oczywiście z naszych projektów. Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. 4 maja, jesteśmy po majówce. Mam nadzieję, że wypoczęci, pełni energii, a my oczywiście dzisiaj lecimy z rynkiem i omówimy sobie, co ważnego w ostatnim czasie wydarzyło się na rynku kryptowalut. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, warto dać suba, warto dać dzwoneczek, dzięki temu będziesz na bieżąco z każdym moim materiałem. Przypominam również, że wszystko, co mówię w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i finansowym. No i oczywiście, jeżeli widzicie wartość, zawsze warto podzielić się łapką w górę i komentarzem. Mam nadzieję, że wypoczęci. U mnie dzisiaj pobudka bez kamerki. Kto wie, ten wie. Dawałem Wam info na Twitterze, co tutaj się małego wydarzyło, także nie ma czego oglądać, ale najważniejsza jest treść, a nie mój widok właśnie na kamerce. Także kto tęskni, to zapraszam serdecznie na Twittera. Oczywiście zaczynamy od ogłoszeń parafialnych. Przypominam, że szykujemy się bardzo mocno na Next Block Expo w Warszawie, 24-5 maja. Ostatnie szlify naprawdę są przed nami. Mamy już dograne oczywiście części edukacyjne specjalnie dla osób, które również nie mówią po angielsku, nie rozumieją za bardzo po angielsku. Szykujemy Wam takie dwie fajne debaty i kilka prelekcji w języku polskim. Ostatnie naprawdę dzwonek, żeby zakupić sobie bilety, bo jest ich po prostu coraz mniej, także jeżeli wiecie, że w tym terminie macie wolne, warto się poświęcić. Oczywiście za nami rozliczenie podatków. No, ten przelew do Urzędu Skarbowego to nie była miła rzecz, ale jak to mówią, nie chcę, a muszę, więc ja również podatki rozliczyłem i w tym roku znowu skorzystałem z aplikacji Cryption i także kto korzystał, myślę, że po raz kolejny możemy potwierdzić, że wszystko poszło sprawnie i przyjemnie. Tyle parafialki, słuchajcie, przechodzimy do rynku. Dzisiaj też nie będzie długo, ale jest kilka akcji, o których chcę Wam przypomnieć. Zaczynamy standardowo sobie początek tygodnia. Oczywiście dzisiaj mamy czwartek, ale ze względu na majówkę jest to pierwsza gdzieś tam nagrywka w tym tygodniu. Cały czas jesteśmy na poziomie 64, a więc mamy tutaj poziom chciwości. Rynek jest chciwy. Natomiast zaraz porozmawiamy sobie o przepływie kapitału i zastanowimy się tak naprawdę, gdzie tutaj możemy teraz polecieć. Jeżeli chodzi o dzisiejsze wyceny kryptowalut, Bitcoin utrzymuje się na poziomie 29 tysięcy dolarów i moim zdaniem właśnie w najbliższym czasie będziemy mieli taki roller coaster na Bitcoinie. Jeżeli popatrzymy sobie na te ostatnie 14 dni, to rzeczywiście tak było. Spadaliśmy na 27, wracaliśmy na 29, potem spadaliśmy znowu na 27 i znowu jesteśmy na poziomie 29 tysięcy dolarów, więc moim zdaniem gdzieś tam w najbliższym czasie w tym obszarze możemy się poruszać. Ether jest poniżej 2000 dolarów, to jest 1911 dolarów. No i oczywiście warto podkreślić, że przy spadku na Bitcoinie trwa wykrwawianie się altów. Bitcoin wraca, ale altcoiny niekoniecznie. Myślę, że jeżeli jesteście dłużej na rynku, to wiecie już o tym, że to nie jest tak, że altcoiny Wam mocno urosną i przy spadku Bitcoina złapią korektę, a potem, gdy Bitcoin wraca, znowu urosną. Tak to nie jest. Altcoiny potrzebują dużo więcej siły, dużo więcej energii, żeby gdzieś tam wrócić do swoich wycen. No i oczywiście jesteśmy w takim miejscu, że ludzie znowu bardzo dużo mówią o memecoinach. Oczywiście hitem ostatnio jest Pepe. Tak jak wiecie, tutaj naprawdę potężne, potężne wzrosty. Jeżeli chodzi o mnie, oczywiście ja w tego typu pozycje nie inwestuję, a jeżeli nawet już inwestuję, to nieduży kapitał i zazwyczaj staram się o tym nie mówić. Natomiast jesteśmy w takim miejscu, że dzisiaj ten temat trzeba po prostu poruszyć. Oczywiście na wielu kontach na YouTubie, na Twitterze dostajecie screeny, ile to ludzie na Pepe nie zarobili. Weźcie pod uwagę, że to jest naprawdę margines, mały procent ludzi, którzy tutaj w tą pozycję zainwestowali. Ciężko jest nawet kupić takiego shitcoina i wytrzymać do takich wzrostów. Zazwyczaj to jest tak, że gdzieś tam sprzedaje się wcześniej, ale fakt jest taki, że rzeczywiście ostatnie tygodnie to sporo tych shitcoinów gdzieś tam wypłynęło i gdzieś tam widać, że skupienie wielu osób na rynku poszło właśnie w tym kierunku. Oczywiście to jest coś, co pokazujemy co jakiś czas, a więc myślę, że jest to podstawowy taki podział przepływu kapitału na rynku kryptowalut, który tak naprawdę znamy na pamięć i gdzieś tam to, że kapitał płynie z fiatów do bitcoina, potem zazwyczaj do ethera, do large capów, potem do medium capów i na końcu są low capy, te gemy, jak my to nazywamy, potem kapitał wraca do bitcoina i większość ludzi wychodzi do fiatów. Natomiast dla mnie najważniejsze jest absolutnie to, w jaki sposób ja wykorzystuję ten przepływ kapitału. Tak jak wiecie, ostatnio nagrywałem moje kryptomyśli, kto jeszcze nie widział, warto do tego wrócił, gdzie pokazałem, jak ja rozegrałem swoje low capy, w jaki sposób tutaj podszedłem do tej mini hossy, która wydarzyła się już w moim portfelu. Natomiast zazwyczaj jest tak właśnie, że tutaj w tej ostatniej fazie wzrostów pompują bardzo mocno memecoiny, a więc ludzie Znudzeni Bitcoinem, ludzie znudzeni Etherem, ludzie znudzeni fundamentami zaczynają ładować swój kapitał i uprawiać tak zwany hazard na rynku kryptowalut, bo właśnie inwestowanie w tego typu projekty to jest moim zdaniem hazard. I teraz zastanawiamy się, czy rzeczywiście ta pompka, która trwa od kilku tygodni na tych memecoinach, zakończy nam taki mini cykl. Jeżeli chodzi o mnie, oczywiście jeszcze raz powtarzam, nie ma tutaj osoby, która da Wam jednoznaczną odpowiedź. To rzeczywiście ja pewien cykl w swoim portfelu zamknąłem, tak jak wiecie, porealizowałem sporo zysków i teraz na spokojnie sobie to obserwuję. To, co udało mi się zrobić w kilka miesięcy, to jest przede wszystkim bardzo mocne pomnożenie moich stablecoinów i tak naprawdę o to tutaj chodziło przed tym main eventem, a więc przed tą główną hossą, która kiedyś zostanie pewnie ogłoszona. Natomiast warto zwrócić uwagę, że jesteśmy coraz bliżej halvingu, a im bliżej halvingu, tym mamy prawo cyklicznie, analizując wykresy, twierdzić, że hossa jest już przed nami i że rzeczywiście ta hossa będzie, jeżeli oczywiście będziemy mieli potwierdzenie cykliczności i wszystko rozegra się podobnie jak w poprzednich cyklach. Jeżeli spojrzymy sobie, słuchajcie, oczywiście na moje portfele, bo zawsze pokazuję je raz w tygodniu, no to trzeba wyciągać wnioski. Jeżeli chodzi o mój portfel gemów, mamy tutaj 30% na plusie, w pewnym momencie było to 156% i to pokazuje, myślę, że na swoim portfelu najłatwiej się uczyć, jak mocno te pozycje pospadały, a więc przede wszystkim w tej mini hossie mieliśmy trendy, mieliśmy pozycje, które były w trendach, które dały bardzo dobrze zarobić. Oczywiście sporo tych pozycji dalej jest na sowitym plusie, ale nie są to takie wzrosty jak wtedy, kiedy pompowało AI, czy pompowały projekty związane właśnie z LSD. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o mnie, ja tu jestem zadowolony i tak jak wiecie, ten portfel, a więc Low Cap Gems, to jest portfel, gdzie trzymam pozycję długoterminową. No i teraz słuchajcie, bardzo ważne to jest to, że trzeba gdzieś tam odnaleźć swoją drogę na rynku kryptowalut i dzisiaj dosłownie przed chwilą napisałem Wam takiego tweeta, że to, co dla mnie jest najważniejsze, to posiadanie odpowiedniej ilości stablecoinów po to, żeby nie omijały Cię na rynku okazje, które zdarzają się absolutnie każdego dnia. Każde wydarzenie można rozegrać po swojemu, jeśli nie jesteś 100% załadowany w rynek. Uważam, że jeżeli ktoś ma 100% kapitału zaangażowane, no to wtedy ma rzeczywiście problem. Przede wszystkim, tak jak tu napisał na przykład Patrykos, nie mamy funduszy na to, żeby robić różnego rodzaju akcje pod airdropy, a więc jesteśmy załadowani i musimy coś sprzedać, żeby mieć właśnie na tą opłatę na gaz, która dość mocno jednak wzrosła właśnie po tym, jak te między innymi memecoiny zaczęły tutaj pompować, a więc to jest na pewno ważna rzecz. Druga sprawa, moja ilość stablecoinów musi rosnąć z miesiąca na miesiąc po to, żeby mógł się angażować w takie akcje jak na przykład SUI, o którym zaraz Wam opowiem, czy żeby oczywiście korzystać z różnego rodzaju launchpadów, launchpooli, gdzie możemy partycypować właśnie za stablecoiny i również tutaj na Binance pod SUI w taki sposób to rozegrałem. A więc dla mnie fundamentem jest to, że nigdy nie jestem all in i tak naprawdę Gdzieś tam jak nauczyłem się, jak działa ten rynek, to nie pamiętam takiego momentu, żebym miał 100% kapitału zaangażowanego. Oczywiście zawsze będą osoby, które będą mówić, że czasami jest taki moment na rynku, kiedy ten pociąg się rozpędza i warto wsiąść 100% kapitału, ale ja uważam, że nie, dlatego że jeżeli pojawi się taka akcja jak choćby SUI czy Arbitrum, które można było kupić w dobrej cenie, no to wtedy nie mamy środków na ruchy i nie jesteśmy w stanie grać pod trend. A uważam, że obecnie w czasach, kiedy nie wiemy, w jakim kierunku pójdzie rynek, a obecnie nie wie tego tak naprawdę nikt, no to stablecoiny są naszą, słuchajcie, najważniejszą bronią na tym rynku. Jeżeli chodzi o SUI, tak jak wiecie, niestety, oczywiście ja nie byłem na whiteliście, mam tu na myśli public sale, nie udało mi się tutaj wylosować ticketu na KuCoinie, natomiast uznałem, że na tej akcji spekulacyjnie trzeba po prostu zarobić i to jest te moje podejście, które mnie gdzieś tam wyróżnia. Na każdej akcji, na każdym większym listingu staram się ugrać cokolwiek i uważam, że rozegrałem SUI dość dobrze. Przede wszystkim wczoraj, kiedy gdzieś tam ta pozycja spadała i byliśmy na poziomie 1,19, załadowałem odpowiednią ilość stablecoinów i właśnie po to mi stablecoiny w momencie, kiedy nie udało mi się wylosować ticketów, no to miałem przynajmniej tutaj środki, żeby skupić trochę tego SUI na poziomie, który był dla mnie odpowiedni i dzisiaj te zyski zrealizować. A więc to jest gdzieś tam ta ważna rzecz, że coś na SUI zarobiłem. Oczywiście nie jestem zadowolony, no bo ticketu nie udało się wylosować. Jeszcze raz olbrzymie gratulacje wszystkim, którzy gdzieś tam się załapali. I tak jak dzisiaj dałem Wam informację, wstałem sobie na spokojnie i sprzedałem wszystkie swoje SUI, zarówno z wczorajszego zakupu, jak i SUI, które otrzymałem właśnie na launchpoolu na Binance. No i teraz słuchajcie, też pamiętajcie o tym, że nie zawsze na wszystkie akcje da się załapać. Jeżeli chodzi o ten launchpool SUI na Binance, tam były dwie alokacje. Jedna była za BNB i jeżeli chodzi o mnie, to rzeczywiście BNB jest częścią mojego portfela, a więc bez problemu te BNB sobie kupiłem. I oczywiście było jeszcze wejście za stablecoiny i właśnie tutaj wrzuciłem większość ilość stablecoinów po to, żeby trochę tych SUI dostać i to udało się zrobić. Gdybym nie miał tych stablecoinów odłożonych, to po pierwsze nie zawalczyłbym o te 15 ticketów, bo żeby je dostać, trzeba było zrobić na początku depozyt na KuCoina właśnie w wysokości powyżej 10 tysięcy dolarów, a po drugie nie uczestniczyłbym w akcji na Binance. Summa summarum, jestem zadowolony, coś udało mi się zarobić, mimo że oczywiście tego ticketu nie dostałem. Co dalej będzie z SUI? Słuchajcie, zobaczymy. Pytaliście mnie, jakie jest moje podejście. Nie planuję obecnie wprowadzać tej pozycji na dłużej do portfela. Tak jak mówię, 1,19 było wejście, 1,36 było wyjście, a więc ja tu jestem zadowolony, niecałe 20 centów na sztuce udało się zrobić i na spokojnie sobie teraz to obserwuję. Oczywiście To, o czym dzisiaj Wam chciałem powiedzieć, to rzeczywiście te shitcoiny, memecoiny. Przede wszystkim to nie jest gra i to nie jest zabawa dla każdego i trzeba o tym wiedzieć, że ryzyko tu jest bardzo, bardzo duże. Natomiast oczywiście, jeżeli ktoś umie to rozgrywać, no to tak naprawdę zarabiać da się na wszystkim. No i oczywiście od 2 dni jest informacja, że ma się pojawić nowy shitcoin, który ma dać niesamowicie zarobić. Dzisiaj też, tak jak napisałem Wam rano, słuchajcie, na moim Twitterze właśnie o tym, że ludzie szukają kolejnego Pepe. Wiele osób pytało o Barta. To jest ta pozycja, która dzisiaj ma się pojawić. Jeżeli chodzi o sprzedaż tej pozycji, no to będzie na Pink Sale'u. To jest dzisiaj godzina 20 czasu UTC, czyli chyba 21 czasu polskiego. Jeżeli chodzi o mnie, być może spekulacyjnie sobie wejdę, natomiast ja gdzieś tam bardzo mocno pilnuję moich stabli i rzadko wchodzę w tego typu akcje. Natomiast dzisiaj pokazuję Wam to tylko dlatego, że wiele osób w komentarzach pod tym tweetem pytało, o co chodzi, o jakiego Barta chodzi. Natomiast miejcie świadomość tego, że na tego typu pozycjach większość ludzi traci. Oczywiście możemy też powiedzieć, że większość ludzi traci na rynku krypto, ale co innego jest posiadać Matika, Bitcoina, Ethera, Arbitrum, Sui niż takiego, słuchajcie, Barta. Natomiast każda hossa ma swoich ulubieńców i pamiętam gdzieś tam po tamtym zakończonym cyklu, kiedy wiele memcoinów spadło praktycznie do zera, no to też trzeba przyznać, że wiele memcoinów zrobiło kosmiczne wyniki i pewnie w tym cyklu będzie podobnie, znowu wiele osób zarobi, wiele osób straci, a więc tutaj decyzja jest absolutnie po Waszej stronie. Jeżeli chodzi o moje shitcoiny, no to tak jak wiecie, ostatnio odebrałem właśnie za to, że gdzieś tam uczestniczyłem w airdropie Arbitrum ARB Doge'a, no i tutaj rzeczywiście udało się zrobić fajny wynik. Ta pozycja niesamowicie wypompowała, jeżeli patrzymy sobie ten maksymalny wykres, odbierałem to na kilku kontach, wszystko miałem na stakingu, no i tak jak liczyłem, no to tutaj będzie lekko ponad 1000 dolarów przy obecnej cenie właśnie, więc myślę, że warto było. No i teraz trzeba się zastanowić, co z tym robić. Jeżeli chodzi o mnie, to tak jak mówię, na pewno to będzie tak, że na Arbitrum jakieś pozycje się wybiją, jakieś tam shitcoiny zrobią wyniki, ale ja tutaj bardziej będę starał się wyjść większością tej pozycji. Zostawię sobie dosłownie troszkę, w razie czego, żeby kiedyś nie żałować. 10 do 20%, resztę sprzedaję i zostawiam stablecoiny i obserwuję Arbitrum, bo to jest ta pozycja, którą staram się w ostatnim czasie bardzo mocno rozgrywać. Natomiast tutaj pozytywne zaskoczenie, rzeczywiście pozycja rozdana w airdropie i bardzo mocne wzrosty i sporo osób wyjęło tutaj fajną ilość dolarów, także oczywiście wszystkim tutaj gratuluję. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście to, co jest bardzo ważne, to to, że kiedy nie rozumiesz rynku, nie wiesz, jak czytać rynek, no to warto wstrzymać się z ruchami. Brak pozycji to jest również pozycja i zająć się airdropami. I mamy oczywiście, jeżeli wejdziecie sobie na Argent Wallet, to mamy tutaj kampanię do zdobycia, jest, słuchajcie, 8 NFT-ków.
Cała kampania potrwa 8 tygodni. Wcześniej robiliśmy oczywiście kampanię na Arbitrum, która przy dropie niestety nie była liczona. Jak tutaj będzie, nie wiem, natomiast ja mam zamiar to zrobić i oczywiście wszelkie instrukcje, w jaki sposób tutaj podziałać, zrobię Wam na YouTube'a. No i bardzo ważne to jest to, że tutaj też liczymy oczywiście na airdrop tokenów Stark, a więc myślę, że warto pod tego dropa tutaj tą akcję wykonać. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Jeżeli chodzi o mnie, to oczywiście DaoMaker, Fundament, tutaj staram robić się wszystkie akcje. Obecnie mamy Karate Combat, tutaj mam podejście takie dość mocno spekulacyjne. Natomiast to, co mnie najbardziej interesuje, to jest SuiPad, a więc ma to być launchpad dla projektów właśnie z ekosystemu Sui. Także ja tu partycypuję w rundzie publicznej. Zobaczymy, czy uda się wylosować ticket. Jest również runda dla osób, które posiadają DAO. Ja niestety tutaj nie posiadam. Myślę, że prędzej czy później ta pozycja trafi do mojego portfela, ale obecnie jej tu nie ma. Natomiast myślę, że warto, jeżeli chodzi o informacje, macie wszystko pięknie rozpisane. Mamy nawet rozpisane, ile tokenów trzeba na poszczególne tiery, żeby tutaj partycypować oczywiście w tych projektach, które będą tutaj na Sui się budować. Także link macie pod tą pobudką. Moim zdaniem warto zaryzykować i powalczyć tutaj o ticket, bo myślę, że ta pozycja zrobi naprawdę mocny i sowity wynik. Lecimy sobie dalej. Sparta Dex oczywiście testujemy. Tak jak wiecie, jakiś czas temu kupiłem trochę NFT-ków i tutaj widać, że Sparta Dex również celuje w mocne, dobre partnerstwa. I tutaj oczywiście 1 maja zostało ogłoszone partnerstwo z DAO Makerem, a my czekamy na odkrycie właśnie tutaj rarity naszych NFT-ków. Także kto do tej pory kupił NFT, myślę, że zadowolony. Testujemy, działamy. Jeżeli chodzi o Sparta Dex, duży to oczywiście DEX to ma być na Arbitrum, powiązany oczywiście z elementami gamingu, także ten gaming to nie jest tylko dodatek, ale również bardzo fajna rzecz, także tutaj również warto gdzieś tam podziałać. Lecimy sobie dalej, pamiętamy o naszych projektach gamingowych, MetaSoccer. Oczywiście cały czas tutaj trwa liga, także cały czas można tutaj sobie zarabiać nagrody, kto tutaj tym ekosystemem jest zainteresowany. Alaska, Gold Rush, a więc nasz projekt gamingowy. Tak jak wiecie, ostatnio było palenie tokenów i również został już uruchomiony staking, a więc jeżeli ktoś posiada te tokeny i wierzy w to, że będzie to dobra gra, że będzie się gdzieś tam rozwijać, to warto swoje pozycje zastakeować, tym bardziej, że za stake tokenów będziemy tutaj dostawać NFT-ki. Również dużo dzieje się w RealFevr, oczywiście przed nami Puchar Króla, finał i tutaj pamiętajcie, że możemy sobie obstawiać i zdobywać fivry. Także jeżeli ktoś tutaj też działa, interesuje się piłką, to warto temu się przyjrzeć i oczywiście pamiętajcie, że ta pula jest ograniczona, a więc zawsze jeżeli chcecie brać udział w tego typu akcjach, trzeba zrobić to po prostu wcześniej. Jeżeli chodzi o polskie projekty, Przypominam, że zbliża się mint w projekcie Hubburger, a więc tutaj zostało 5 dni. Nagraliśmy naprawdę sporo materiału, poznaliście team, poznaliście twórców tego projektu, poznaliście sam projekt. Jeżeli widzicie potencjał w konopiach, jeżeli widzicie potencjał w biznesie konopnym na blockchainie, no to warto tutaj się przyjrzeć i oczywiście będziemy Was na bieżąco o tym mincie informować. I tutaj mamy również Job on Chain, a więc gratka dla osób, które szukają, słuchajcie, pracy w obrębie kryptowalut. Oczywiście tutaj pozdrawiamy dębowego inwestora, który tutaj buduje właśnie ten portal. Naprawdę fajna rzecz. Myślę, że prędzej czy później wielu z nas będzie pracowało tutaj w branży, konkretnie w wielu, wielu projektach jest to wszystko mega rozwojowe, także polecam sprawdzić, dołączyć na Telegram i to analizować. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o podsumowanie, tak jak mówię, gdzieś tam rzeczywiście patrząc na przepływ kapitału, w momencie, kiedy shitcoiny pompują, to możemy spodziewać się dumpu i ja na ten dump jestem gotowy. Większość moich zysków zrealizowałem. Jeżeli będzie duży spadek, to zacznę uzupełnianie swoich pozycji od oczywiście Arbitrum, od Ethera i od tych głównych dużych pozycji. Może dorzucę trochę tokenów giełdowych. Natomiast tak jak mówię, historycznie rzeczywiście ten dump może nastąpić, ale wcale nie musi. Jeżeli chodzi o mnie, ja nie sprzedałem swoich wszystkich pozycji przed majem, po prostu zrealizowałem swoje zyski standardowo. Na dzisiaj to by było na tyle. Działamy pod airdropy, pamiętajcie, wykorzystujcie ten czas, miejcie zawsze trochę stablecoinów i słyszymy się jutro i przed nami znowu weekend, także ten tydzień bardzo krótki. Dzięki, pozdrawiam serdecznie, hej ekipa.